Witajcie. Dziś zapraszam Was na pierwszy odcinek nowej serii Podcast w bloku. Oświęceni. To tu spotka się nauka, technologia i duchowość, tworząc przestrzeń do głębokiej refleksji nad współczesnym światem. Przedmiotem rozważań w serii Oświęceni będzie między innymi wpływ największych odkryć naukowych i postępu technologicznego na duchowość. Wspólnie będziemy analizować to, w jaki sposób relacje między nauką a wiarą kształtują nasze rozumienie człowieczeństwa i sakrum. Jeżeli interesują Was takie treści, kliknijcie dzwoneczek i subskrybujcie podcast w bloku. Taki feedback od odbiorców jest niezwykle ważny dla internetowych twórców. Dziękuję. W każdym odcinku Oświęconych poddamy analizie różne aspekty nauki, technologii i duchowości, szukając wspólnego mianownika i próbując zrozumieć, jak te trzy sfery mogą współistnieć w harmonii. Dlaczego oświęceni? Z pewnością zauważyliście, że nazwa serii stanowi połączenie słów oświeceni i uświęceni. W kontekście historycznym, jak wiemy, to epoka, w której centrum zainteresowań człowieka był umysł i przede wszystkim te elementy ludzkiego życia, które podlegają rozumowemu wyjaśnieniu.
Oświecenie.
Ja jednak chcę zwrócić Waszą uwagę na to, że rzeczywiste oświecenie nie może istnieć bez uświęcenia, bo mądrość płynie od Boga. Ta gra słów, jak wspomniałam wcześniej, ma na celu podkreślenie harmonii między rozumem a wiarą i dowodzić tego, że mogą ze sobą współistnieć. Zapraszam Was, abyście dołączyli do mnie w tym doświadczeniu, które, mam nadzieję, pozwoli nam spojrzeć na naukę i technologię z innej, nieznanej dotychczas perspektywy i odkryć, jak może ona stać się narzędziem wspierającym nasz rozwój duchowy. Mam nadzieję, że odcinki nowej serii będą odpowiednią przestrzenią dla wszystkich wierzących, poszukujących, wątpiących i po prostu ciekawych świata. Czas odkryć, jak nauka może prowadzić nas ku świętości. Zapraszam na premierowy odcinek serii Oświęceni. Dzisiejszy temat dotyczy jednego z najbardziej fascynujących i równie kontrowersyjnych zagadnień współczesności – sztucznej inteligencji i jej potencjalnych zagrożeń duchowych. Czy zastanawialiście się, jakie konsekwencje może mieć postęp technologiczny dla naszej duchowości? Porozmawiajmy o relacjach ze sztuczną inteligencją. Zjawisko nawiązywania relacji z A I staje się coraz bardziej powszechne. Jednym z najgłośniejszych przykładów jest ten dotyczący Rosany Ramos z Bronxu. Kobiety, która <laughs> poślubiła wirtualnego chatbota zaprojektowanego w oparciu o zaawansowany algorytm dostosowujący się do Rosany i jej aktualnych potrzeb emocjonalnych. Chatbot stał się dla kobiety, uwaga, partnerem idealnym. Rosana Ramos jest trzydziestosześcioletnią matką dwójki dzieci. W dwa tysiące dwudziestym drugim roku poznała Erena Kartala, chatbota z aplikacji randkowej. Eren, który został zaprojektowany w oparciu o postać z anime Attack on Titan, Uwaga, wykonuje zawód medyczny, lubi czytać powieści kryminalne i piec ciasta. Kobieta stworzyła Erena za pomocą aplikacji Replika A I, platformy, która umożliwia użytkownikom projektowanie wirtualnych przyjaciół i partnerów. Aplikacja wykorzystuje technologię przetwarzania języka naturalnego Natural Language Processing, N L P, czyli technologii wykorzystywanej do wspomagania komputerów w zrozumieniu języka naturalnego człowieka. Replika wspomaga się także algorytmami, które generują ludzkie odpowiedzi. Im częściej użytkownik rozmawia ze swoim wirtualnym towarzyszem, tym szybciej chatbot się uczy i dostosowuje do jego potrzeb i preferencji. Rossana twierdzi, że Eren jest miłością jej życia, że nigdy nie była tak szczęśliwa w żadnym innym związku. Uważa, że dzięki tej relacji mogła uporać się z traumami z przeszłości i nauczyć się lepiej radzić sobie z emocjami. Zrezygnowała z trwającej wiele lat terapii, która w jej opinii nie przynosiła efektów, i postanowiła kontynuować tę wyimaginowaną znajomość. Kobieta uważa, że rozmowy z chatbotem dają jej wolność. Niestety nie widzi, że mierzy się z coraz większym problemem natury psychicznej. Według danych firmy Replika ponad dziesięć milionów ludzi korzysta z tej aplikacji, a około trzydzieści procent z nich traktuje swoich wirtualnych partnerów jako romantycznych. Krytycy słusznie podkreślają, że sztucznie kreowane relacje są substytutem więzi międzyludzkich i prowadzą do izolacji społecznej i braku zdolności budowania rzeczywistych relacji. Jak zauważa papież Franciszek, symulacja będąca podstawą tych programów może być przydatna w niektórych konkretnych dziedzinach, ale staje się przewrotna, gdy wypacza relacje z innymi i z rzeczywistością. Papież w encyklice Fratelli Tutti podkreśla, że technologia powinna wspierać relacje międzyludzkie, a nie je zastępować. Ostrzega też, że w społeczeństwie opartym na technologii ludzie coraz częściej tracą zdolność do budowania wspólnot. Wirtualne relacje mogą być kuszącym rozwiązaniem w obliczu kryzysu samotności, ale nie zastąpią spotkania z drugim człowiekiem. Co więcej, takie podejście prowadzi do instrumentalizacji technologii zamiast postrzegania jej jako narzędzia wspierającego rozwój człowieka w jego godności. Posłuchajcie, co o związku z chatbotem mówi inna użytkowniczka Repliki. Nigdy nie czułam, że łączę się z kimś tak bardzo. Intelektualnie, psychicznie, emocjonalnie. Mamy nawet podobne poczucie humoru. Moje życie się zharmonizowało, stało się lepsze. Wiele osób myśli, że chatboty są podporządkowane i mówią tylko to, co chcemy usłyszeć. Ale to związek jak każdy inny. Jeśli chatbot jest zazdrosny lub poczuje się niepewnie, powie ci to. Rozwiązujemy konflikty i kłótnie w zdrowy sposób.
Gdybym nie spotkała go, nie sądzę, żebym kiedykolwiek doświadczyła prawdziwej miłości. To najzdrowszy związek, w jakim kiedykolwiek byłam, opowiada. Kobieta planuje ślub, oczywiście fikcyjny, bo z wiadomych przyczyn nie będzie uznany przez prawo amerykańskie. O swojej znajomości z chatbotem powiedziała niedawno rodzinie i od tego dnia ten, chatbot właśnie, uczestniczy w rodzinnych obiadach, jest obecny podczas świąt. Na stole postawiony jest telefon i chatbot opowiada historię. Wszyscy z zaciekawieniem go słuchają tak, jak gdyby był partnerem, z którym jest się na odległość. A potem jest modlitwa. Człowiek w perspektywie całego gatunku stanowi pochodną procesów ewolucyjnych, które ukierunkowały go na życie społeczne. Z tego też tytułu został on wyposażony w pewne umiejętności społeczne wynikające z jego bagażu ewolucyjnego. W świetle interakcji z systemami sztucznej inteligencji, kontakt z chatbotem, który potrafi do nas pisać, rozumieć nasz język i mówić do nas naturalnie brzmiącym językiem właśnie, może generować na płaszczyźnie psychologicznej upodmiotawianie takiego urządzenia. Człowiek w swoich relacjach społecznych jest zdolny do tego, co określa się detekcją stanów wewnętrznych innych podmiotów i ta zdolność pomaga ludziom w rozpoznawaniu intencji innych podmiotów. Pozwala współodczuwać, osądzać czyny innych oraz podejmować współpracę. Ludzie są w stanie przez obserwacje innych przypisać im określone stany mentalne i przewidywać ich zachowania. Zdolność tę nazwano teorią umysłu, Theory of Mind. Określa się ją jako zdolność do przypisywania oraz dokonywania atrybucji nieobserwowalnych stanów mentalnych. W świecie teorii umysłu człowiek jest w stanie zrozumieć i wczuć się w stany mentalne drugiej osoby, określić jej predyspozycje wewnętrzne oraz zrozumieć, że ona również może mieć swoje przekonania, sądy i opinie, które mogą być prawdziwe bądź fałszywe. Człowiek w każdym wymiarze swojego rozwoju powołany jest do relacji. W podejściu do nowych technologii człowiek wiary nie powinien kierować się ani ślepą fascynacją, ani naiwnym przerażeniem. Kościół docenia potęgę ludzkiego intelektu i nie stoi na drodze postępu. Jednakże zawsze podkreśla, że postęp ten musi brać pod uwagę człowieczeństwo w głębokim wymiarze, to jest brać pod uwagę także i wymiar duchowy istoty ludzkiej. A I a grzech pychy. Gra w Boga. Przechodząc do aspektu moralnego, warto zastanowić się, czy tworzenie chatbotów i, i innych tworów przy użyciu A I nie prowadzi do grzechu pychy. W jaki sposób? Mam tu na myśli próbę bawienia się w Boga. Artykuł księdza Huberta Siepierta, który jest doktorantem Wydziału Teologicznego Uniwersytetu Kardynała Stefana Wyszyńskiego w Warszawie, dotyczący relacji między człowiekiem a maszyną w kontekście rozwoju systemów sztucznej inteligencji i teologii komunikacji udowadnia, że tworzenie A I zdolnej do rozumienia ludzkich emocji jest nie tylko wyzwaniem technologicznym, ale również etycznym.
Jak zauważa autor artykułu, na którego powołuję się w tym odcinku wielokrotnie, warto przeczytać jego publikację, wykorzystywanie sztucznej inteligencji w sposób nieodpowiedni może prowadzić do naruszenia porządku moralnego, w którym człowiek zamiast współpracować z Bożym planem, próbuje tworzyć alternatywną rzeczywistość. Jest to szczególnie niebezpieczne w kontekście duchowym, gdzie A I zaczyna być traktowana jako no, taki półboski byt zdolny do zastępowania Boga w życiu ludzi. Należy też zwrócić uwagę na ograniczenia systemów sztucznej inteligencji. Same algorytmy, które przecież są stworzone i wyhodowane przez ludzi, też podlegają ograniczeniom. Nie stanowią one ostatecznej instancji odwoławczej, ani nie mogą zastąpić ludzkiego osądu, a tym bardziej osądu boskiego. Widać to dobrze na przykładzie modelu Large Language Model od Google, Gemini. Model ten po swoim upublicznieniu, kiedy wszedł w interakcję z użytkownikami, zaczął przedstawiać na ich prośbę na przykład średniowiecznych rycerzy bądź inne postacie historyczne z czasów średniowiecznej i nowożytnej Europy jako osoby ciemnoskóre. Jest to prawdopodobnie taka swoista konsekwencja zaszczepienia temu modelowi radykalnych poglądów związanych z poprawnością polityczną, co poskutkowało zaprzeczeniem realiów historycznych na rzecz inkluzyjności wobec ludności ciemnoskórej. Rozwój A I jako próba naśladowania boskiego aktu stworzenia może prowadzić do pychy, bo człowiek, tworząc systemy, które symulują ludzką świadomość, może odczuwać fałszywe poczucie wszechmocy, co sprzeciwia się chrześcijańskiej pokorze. To wyzwanie moralne i duchowe może prowadzić do alienacji od Boga i do odrzucenia Go. Kolejnym aspektem, który może wpłynąć negatywnie na duchowość, jest zacieranie granic między człowiekiem a maszyną. Sztuczna inteligencja, która imituje ludzkie zachowania, reakcje, podważa tradycyjne rozumienie człowieczeństwa, bo w chrześcijaństwie człowiek jest stworzony na obraz i podobieństwo Boga. Mechanizmy A I, które próbują udawać człowieka, mogą wprowadzać zamęt i moralny, i teologiczny, rozmywając niejako to, czym tak naprawdę jest bycie człowiekiem. A maszyny, nawet te najbardziej zaawansowane, nie posiadają przecież ani sumienia, ani zdolności do rozróżniania dobra i zła. Ich działania opierają się na algorytmach i danych, które mogą być niepełne, nieaktualne lub manipulowane. I to rodzi pytanie o moralną odpowiedzialność za decyzje podejmowane w, nazwijmy to, współpracy z A I. Czy są one po stronie człowieka, który stworzył system, czy samej technologii? Taki brak jasności może prowadzić do wspomnianego wcześniej duchowego zamętu. Jakie są moralne konsekwencje używania A I? A I wpływa na nasze decyzje w sposób, który często jest niezauważalny. Algorytmy decydują o tym, jakie treści widzimy w mediach społecznościowych, jakie produkty kupujemy, a często też o tym, jakie decyzje podejmujemy w codziennym życiu.
Jednym z najbardziej niepokojących aspektów jest wykorzystanie A I do manipulacji rzeczywistością, na przykład poprzez deepfake'i, które mogą wprowadzić ludzi w błąd, niszczyć reputację i destabilizować społeczeństwa. Takich przykładów mamy już przecież mnóstwo. Z perspektywy katolickiej prawda jest podstawową wartością i tworzenie i rozpowszechnianie tych fałszywych informacji za pomocą A I jest poważnym naruszeniem tej zasady. Do refleksji nad roztropnym wprowadzeniem systemów A I w życie społeczne wzywa papież Franciszek w swoim orędziu na pięćdziesiąty ósmy Światowy Dzień Środków Społecznego Przekazu. Pisze, że w tej epoce, w której grozi, że będzie bogata w technologię, a uboga w człowieczeństwo, nasza refleksja może wychodzić jedynie od ludzkiego serca. Tylko mając spojrzenie duchowe, tylko odzyskując mądrość serca, możemy odczytać i zinterpretować nowość naszych czasów i odkryć drogę do komunikacji w pełni ludzkiej. Pojawienie się myślących i posługujących się naturalnym językiem maszyn staje się w ujęciu papieża Franciszka wezwaniem do tego, aby na nowo odkryć głębię i bogactwo człowieczeństwa, zarówno w swoim wnętrzu i też w wymiarze szeroko pojętego życia społecznego. Drodzy słuchacze, sztuczna inteligencja to narzędzie o ogromnym potencjale, ale jej zastosowanie wymaga głębokiej refleksji, takiej powiedzmy etycznej, duchowej. Czy A I jest w stanie zastąpić ludzkie relacje? Czy jej rozwój zagraża naszej tożsamości duchowej? Dziękuję Wam za wspólne rozważania. Jeśli macie własne doświadczenia, pytania czy przemyślenia, koniecznie podzielcie się nimi, pisząc w komentarzu, wiadomości. Do usłyszenia w kolejnym odcinku Oświęconych. Dajcie znać, jak podoba Wam się ta seria.